W 43. odcinku odświeżyłem kuchnię, zmieniłem kolor, wymieniłem gałki, naprawiłem kilka rzeczy, które tego wymagały. Teraz zapraszam na 44. odcinek, ostatni w 2025 roku, gdzie podsumujemy wszystkie projekty i zakończymy ten wyjątkowy rok. Dzień dobry. W tych pięknych okolicznościach. To, co najbardziej lubię w zimowej porze tutaj w Hiszpanii, to to oczywiście, że ona wcale nie jest taka zimna, tylko taka trochę jesienna bywa czasami. W ciągu dnia jest fajna temperatura, taka 17 stopni. Wieczorami oczywiście spada ta temperatura. I to, co lubię, to właśnie kominek. Ale nie o kominku dzisiaj będziemy rozmawiać, tylko o kończeniu kuchni. W związku z tym, że bardzo długo zeszłoby mi się z czekaniem na gałki, które zamówiłem kiedyś na chińskiej aplikacji. Chodzi o te drewniane kulki. Byłem w Leroy i kupiłem też bardzo podobne. Identyczna średnica, tyle że są innego koloru, ale kolor przy drewnianych gałkach to nie problem, bo kupiłem go po prostu. Więc teraz co będę robił, to będę je malował. Do jutra sobie wyschną, żeby móc je zamontować.
Dzień dobry w kolejnym dniu, w trochę poświątecznym wydaniu, co prawda, ale czapkę jeszcze można nosić do Sylwestra. Chcę, żeby kuchnia była bardziej funkcjonalna, muszę najpierw zrobić te oto szuflady, dokończyć. No i chciałbym dokończyć jeszcze fugę w płytce, żeby to już miało większy sens. Oświetlenia nie zrobię, bo nie znalazłem jakiegoś odpowiedniego przed wylotem, a wylatuję już jutro, bo teraz jest sobota, jak to nagrywam, a w niedzielę 21 grudnia właśnie wylatuję. Oświetlenia nie znalazłem, byłem szukać drewna tutaj na te półki. Również nie znalazłem w dobrej cenie, bo jest strasznie drogie. No w każdym razie te etapy prac będę musiał przełożyć na kolejny odcinek. Te gałki, które widzieliście, jak maluję sobie wyschły, teraz będę musiał przewiercić nowe dziurki w tych szufladach. Chyba że zdecyduję się na pozostawienie w starych dziurkach, nie wiem jeszcze, ale wtedy nie będzie to centralnie w szufladzie i będzie mnie to denerwowało, w sensie nie będzie równo, tylko będzie trochę przesunięte i może mnie to drażnić, no ale zobaczymy. To teraz tak. Tu są stare dziurki, które zostały zatkane przeze mnie i mogę wykorzystać starą dziurkę i nie bawić się w nową, która będzie centralnie, ale mam właśnie pomysł. Zrobię takie coś takiego, czyli pierwsza będzie z lewej bardziej, druga z prawej, trzecia z lewej i czwarta z prawej. O, tak właśnie zrobię. O, w końcu to mój dom. Mogę sobie robić co chcę. Zaoszczędzę czas na wierceniu. Trzeba sobie ułatwiać, a nie utrudniać. Okej. Takie śrubki są śrubkami, są za długie specjalnie, bo są różne grubości frontów i producenci zazwyczaj dają takie śrubki, gdzie można je po prostu przeciąć i dopasować sobie długość. Good. O nie, za krótko przyciąłem. Shit. Okej, mam drugą.
Dobra, jedna. To teraz montujemy. Mamy wszystko. Zaczniemy od dolnej. O! No, jak widać, nie wszystko jest takie proste. <laughs> Coś tu nie gra. Ale dlaczego? I pojawił się problem. Zaczęliśmy mierzyć każdy front szuflady, czy czasem któryś z nich nie jest większy i na przykład nie powinien znajdować się na dole, podczas gdy pozostałe są tej samej wielkości. Po zmierzeniu okazało się, że wszystkie fronty są identyczne. Całkowicie zwariowałem i nie wiedziałem, o co chodzi. Po długiej, nierównej walce odkryłem w końcu przyczynę. Haki, które wpinają się w systemy szufladowe i są przymocowane do frontów, zostały przykręcone na różnych wysokościach z różnicą nawet do centymetra. Okazało się, że kolejność zakładania frontów w tej sytuacji ma ogromne znaczenie. Udało się, ale i tak niezgodnie z moim planem, ponieważ planowałem sobie, że będzie jedna ta kropka, druga tu, trzecia tu, czwarta tu, takim zygzakiem szły, ale przy tym bałaganie, który się tu stworzył i Podczas gdy próbowałem je wsadzić na swoje miejsce, okazywało się, że jednak no, żadna nie pasuje, a jak pasuje, to układ tych gałek mi nie pasował. Więc zacząłem kombinować, regulować, rozregulowałem wszystko i nic się nie zgadzało. Więc rada dla Was na przyszłość i dla mnie samego, że jak macie starą kuchnię, chcecie ją odremontować, to oznaczcie sobie kolejność szuflad, żeby potem nie było niespodzianek, tak jak ze mną. Więc no jest jak jest, w każdym razie nie rzuca się to aż tak bardzo w oczy. Fajnie, że już wszystkie gałki są na swoim miejscu, więc dolna część kuchni, wszystkie szafki w kuchni już w sumie są zrobione, z czego się bardzo cieszę.
Gdy kupiłem ten dom, zmiany zaczęły się od kuchni, bo od początku uważałem, że to jedno z najważniejszych pomieszczeń. W końcu kuchnia to serce domu. I dziś symbolicznie również kończymy ten rok na kuchni. Końcówka roku to czas podsumowań, dlatego chciałbym Was zaprosić na przypomnienie projektów i momentów, które były dla mnie ważne, tych dobrych i tych trochę trudniejszych. Opowiem Wam o tym ze swojej perspektywy i pokażę, jak wyglądała ta droga przez ostatnie miesiące 2025 roku. Ten kanał od początku był dla mnie czymś w rodzaju pamiętnika, zapisu tego, jak powstaje ten dom, do którego sam chętnie wracam. Chciałem pokazać nie tylko remont i projekt DIY, ale również codzienne życie w Hiszpanii i jej piękno. Po drodze były momenty zaskakujące, jak na przykład zaproszenie na wywiad w radio,
Powodów jest wiele, ale ten jeden wyjątkowo oczywisty.
Teraz właśnie siedzę sobie w ogrodzie, w krótkim rękawku i piję kawę. To Tomasz. Ale również te trudniejsze i nieprzewidywalne, jak na przykład strata jednego z pawi. Jednym z ważniejszych momentów był dla mnie przedpokój, pierwsze pomieszczenie, które mogłem uznać za zakończone. Po wszystkich pracach remontowych, tynkowaniu i porządkach przyszedł moment ustawiania mebli. Mebli, na które nie wydałem ani złotówki, znalezionych w domu i połączonych według moich własnych pomysłów. To wtedy po raz pierwszy uświadomiłem sobie, że potrafię, że dam radę i że te pomysły naprawdę mają sens. W tym miejscu powstała też pierwsza lampa DIY i wtedy mogłem powiedzieć jedno: pierwsze pomieszczenie jest kompletne. To był ważny moment i do dziś daje mi ogromną satysfakcję.
W 15. odcinku zajmowałem się komodą, z której jestem bardzo dumny. Mogłaby konkurować z meblami za 300-400 euro w sklepach rustykalnych, a kosztowała mnie praktycznie nic. Znalazłem ją wyrzuconą w rogu podwórka i postanowiłem jej nadać drugie życie. I warto było. Dziś wygląda świetnie i sprawia mi ogromną satysfakcję. Przypomnijmy sobie, jak to było.
Intimacy is all I need from you to me. All my intimacy is all I need from you to me.
W 21. odcinku zajmowałem się drewnianymi półkami, które były częścią szafki na książki. Postanowiłem je przefarbować popiołem. Pomysł DIY, który nic mnie nie kosztował. Szafkę znalazłem niekompletną w domu i nadałem jej drugie życie. Zobaczmy efekt tej przemiany. W 24 odcinku zająłem się dość angażującym projektem, czyli stołem do jadalni. Stoły w tym stylu, które oglądałem w sklepach, były bardzo drogie, więc postanowiłem zrobić go sam z dostępnych materiałów. Blat powstał z drewna z odzysku ze starych palet, a jedyne, czego mi brakowało, to nogi do stołu. I o dziwo znalazłem ją na śmietniku. To bardzo powszechne. W Hiszpanii wiele rzeczy, które można łatwo odnowić, trafia na śmietnik. Zobaczmy teraz, jak wygląda efekt końcowy.
Heart filled with worries, no more. In a world.
Długo nie odpoczywałem, bo już w 25 odcinku zauważyłem, że brakuje mi miejsca na książki w salonie, więc postanowiłem zrobić półki na nie z dostępnego drewna, które znalazłem w ogrodzie.
Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years.
Nie zabrakło też drobnych projektów, takich jak własnoręcznie robione tanie klosze do lamp z kwietników wiszących. Wszystkie dotychczasowe zmiany były robione w okolicach kuchni, salonu i jadalni, które u mnie w domu tworzą jedną przestrzeń. To właśnie w tej części domu udało mi się zamknąć kolejny etap.
Heart filled with worries, no more.
Na tym etapie jednym z brakujących elementów w salonie był stolik kawowy. W 27 odcinku zająłem się nim, nie wydając praktycznie ani złotówki. Przerobiłem stary stół, który już znajdował się w domu, kiedy się przeprowadzałem. Zobaczmy, jaki jest efekt tych prac.
Heart is a waterfall of silver linings and dirty laundry and bad timing. In my heart.
Kolejna praca, której nie planowałem, a musiałem wykonać, została wymuszona przez problem, który napotkałem z meszkami i komarami, które nie dały żyć. W Hiszpanii okazała się niezbędna moskitiera, którą postanowiłem zrobić sam. Inspiracją były rozwiązania z amerykańskich filmów, czyli podwójne drzwi, gdzie pierwsze drzwi to drzwi z moskitierą. Takie oto drzwi wykonałem w odcinku 29. A już w 30 odcinku postanowiłem rozwiązać problem, który był powodem narzekań moich gości, czyli brak stolika nocnego w jednej z sypialni. Wykorzystałem do tego pień, nie wydając oczywiście ani złotówki. Zobaczmy, jak wygląda efekt przed i po.
Odcinek 32 był dla mnie wyjątkowy i bardzo sentymentalny. Znalazłem w nim bowiem stare malowidła w niesamowitych ozdobnych ramach, namalowane najprawdopodobniej przez pierwszego właściciela domu. Choć nie miały dużej wartości materialnej, ich wartość sentymentalna była dla mnie ogromna. Postanowiłem, że znajdą szczególne miejsce na ścianie galerii w domu, którą będę stopniowo tworzył w kolejnych projektach. W tym samym odcinku odświeżyłem też hookery, które poprzedni właściciele wyrzucili do drewnianej szopie, która znajduje się na końcu podwórka. Odnowione idealnie wpisują się w klimat i w design domu, nadając wnętrzu charakter i historię. Dzięki tym obrazom i relacji na TikToku moja popularność znacznie wzrosła. Ogromna liczba osób obejrzała tę ciekawostkę, za co bardzo dziękuję. Jeśli chodzi o hookery, przypomnijmy sobie, jaki efekt uzyskałem. Gdy uporządkowałem już kuchnię, salon i jadalnię, miejsca, w których mogłem się zrelaksować i zjeść w komfortowych warunkach, postanowiłem przejść na zewnątrz i zająć się antresolą. Uważam, że przeszła fantastyczną przemianę i warto się nią pochwalić i przypomnieć, jak wyglądała przed i po. Gdy antresola miała już nowy dach, w odcinku 35 zająłem się stolikiem kawowym pod antresolę. Powstał ze starego stołu, który już tam był, gdy się przeprowadzałem i blat wykonałem z drewna z odzysku. To kolejny mebel stworzony dzięki mojej kreatywności i dostępnych materiałów przeznaczonych do wyrzucenia. Powstał praktyczny, użytkowy stolik bez wydawania dużych pieniędzy, praktycznie zerowym kosztem. Dokładnie tak lubię pracować. Zerknijmy i przypomnijmy sobie, co stworzyłem. I na koniec moje ulubione odcinki, czyli 33 i 34, gdzie przywracałem okno w kuchni, które zostało zamurowane przez poprzednich właścicieli. Okno dostałem za darmo, a ramy wykonałem samodzielnie po raz pierwszy w życiu. To doświadczenie dodało mi odwagi do większych zmian w domu i pokazało, że wiele mogę zrobić sam, oszczędzając sporo pieniędzy. Zobaczmy, jak to wyglądało.
Paella w tle i rok 2025 dobiega końca. Dziękuję, że byliście ze mną. Już 18 stycznia w niedzielę wracam z nowym odcinkiem, gdzie będę kończył pierwszą część domu. No i oczywiście w 2026 roku wchodzimy w drugą część domu, która jest dla Was jeszcze nieodkryta. Napiszcie w komentarzach, który projekt DIY był dla Was najfajniejszy. Przypominam też, że 50% oglądających nie kliknęło subskrypcji i dzwoneczka, co jest bardzo ważne, jeśli chcecie dostawać powiadomienia o nowych treściach. Dla mnie jest to też bardzo ważne z punktu widzenia rozwijania mojego kanału. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie ma ogromne znaczenie. Dziękuję za ten rok i do zobaczenia!